Witajcie moi drodzy. Dziś kolejny raz wracamy do serii Wszystkie Maski Narcyza. Ostatnio rozmawialiśmy o narcyzie efekciarzu, czyli o osobie, która uwielbia błyszczeć w towarzystwie. Taki zwykły pozer, manipulant, ktoś, kto w gronie znajomych traktuje cię zupełnie inaczej, niż traktuje cię w domu, kiedy nikt na to nie patrzy. To taki idealny mąż, idealny tatuś, idealny oszust, który ciągle kogoś udaje, bo stale szuka podziwu innych osób. Dziś natomiast rozpracujemy narcyza tyrana. Kim jest i jak sobie z nim radzić. Zacznijmy od tego, że narcyz tyran na wszelkie możliwe sposoby próbuje pokazać ci, że jesteś od niego gorsza. Taki narcyz tyran stale będzie wytykał ci błędy, będzie wytykał ci słabości i będzie te wszystkie błędy i słabości strasznie wyolbrzymiał. Dodatkowo stale będzie ci udowadniał, że ty się mylisz. Będzie tak długo drążył temat, aż w końcu przyznasz mu rację. Taki narcyz tyran będzie też czekał na każdą możliwą okazję, żeby obserwować twoje potknięcia, żeby obserwować twoje porażki, bo on to wszystko dobrze zapamiętuje i będzie to wykorzystywał w wygodnej dla siebie chwili. Czyli można powiedzieć, że narcyz tyran jest takim specjalistą do zbierania haków na ciebie. On patrzy na twoje potknięcie, zapamięta je, a później, kiedy przyjdzie taki odpowiedni moment, użyje tego potknięcia przeciwko tobie, bardzo często również wyolbrzymi tą sytuację, bo kiedy minie trochę czasu, on będzie mógł dodać kilka swoich rzeczy od siebie, a ty będziesz czuła, że to twoje potknięcie było jeszcze większe niż było ono w rzeczywistości. Trzeba też wiedzieć, że narcyz tyran jest specjalistą od różnych form agresji. Może być to agresja fizyczna, może być to agresja psychiczna i emocjonalna i będzie to też agresja słowna. Ja specjalnie wydzieliłem tą agresję słowną od tej psychicznej i emocjonalnej, bo chodzi o to, że narcyz tyran jest charakterystyczny w tym, że bardzo często używa takich bezpośrednich, jednoznacznych słów, które mają cię zranić. Mówi ci, że jesteś głupia, że jesteś nienormalna, że jesteś słaba, że jesteś naiwna. On to po prostu powie ci w twarz. On rani cię tymi słowami, bo tak jak mówiłem wcześniej, on na każdym kroku chce ci pokazać, że jesteś gorsza od niego. Dlatego tak wielu negatywnych słów w kierunku twoim, ale też na przykład waszych dzieci, bliskich osób, będzie ciągle mówił takie bezpośrednie negatywne słowa i nie będzie czuł z tego powodu żadnej, żadnego wstydu, żadnego poczucia winy. I tu możesz się zastanawiać, skąd bierze się taka postawa, jak ten narcyz tyran powstaje. I warto wiedzieć, że ta postawa narcyza tyrana bierze się głównie z lęku.
On stale chce ukrywać swoje słabości. On stale boi się, że ktoś odkryje to, jaki jest wewnątrz, jaki jest naprawdę, jak bardzo jest słaby i przez tą jego słabość ktoś przejmie odpowiedzialność za jego życie, ktoś będzie kontrolował jego życie. Widzimy to wyraźnie po jego postawie i zachowaniu. Narcyz Tyran nikomu nie ufa, uważa, że na nikogo nie może liczyć, zawsze wypatruje różnych podstępów, że inni ludzie spiskują przeciwko niemu. Taki narcyz tyran nie ma za grosz zaufania do innych osób, bo jego największy lęk związany jest z myślą, że ktoś w końcu go wykorzysta. I możemy się zastanawiać, dlaczego pod tą maską narcyz tyran ukrywa tak wiele lęku. I bardzo często jest to związane z jego przeszłością. Z przeszłością, którą również często ukrywa przed tobą, ty naprawdę nie wiesz, co w jego przeszłości się wydarzyło. Bardzo często jest tak, że narcyza tyrana ktoś wcześniej wykorzystał, ktoś wcześniej wpędzał go stale w poczucie winy. Ktoś sprawił, że to on się czuł tym gorszym, to on był poniżany i zaczął się zachowywać w ten sposób, że on zaczął poniżać inne osoby. Tak jak on czuł się kiedyś gorszy, słabszy, tak teraz sprawia, że inne osoby wokół niego czują się gorsze. A więc widzisz wyraźnie, skąd wynika ten jego lęk. On nie chce być już tą ofiarą, tak jak był wcześniej, dlatego staje się tym agresorem. I w postawie narcyza tyrana widzimy wyraźnie tą pustkę emocjonalną, to poczucie wstydu, to poczucie niższości. Te wszystkie emocje to jest coś, co narcyz tyran dobrze zna, ale nigdy do tych emocji się nie przyznaje. To właśnie te emocje ukrywa pod tą swoją maską tyrana. I warto tutaj też podkreślić jedną rzecz. Dla narcyza tyrana świat zawsze jest czarno-biały, bo on uważa, że albo jesteś drapieżnikiem, albo jesteś ofiarą. I taki narcyz tyran zachowuje się w taki sposób, stosuje tą agresję, stosuje tą przemoc na różnych poziomach, tylko dlatego, że boi się, że znów będzie ofiarą. A on nigdy więcej nie chce być już ofiarą, on chce być drapieżnikiem w każdej możliwej sytuacji. To on chce kontrolować życie innych osób, to on chce o wszystkim decydować, to on chce pokazywać, że jest lepszy od ciebie i od innych osób. I to właśnie z tego lęku wynika ta postawa, że on ma tak dużo agresji w sobie. Tak często tą agresją reaguje na każdy możli- każdą możliwą sytuację, kiedy ktoś próbuje mu pokazać, że on się myli. I narcyz tyran ma ogromną potrzebę do tego, żeby kontrolować twoje życie, żeby decydować o wszystkim, co się w tym życiu dzieje. Taki narcyz tyran jest osobą bardzo krytyczną wobec innych osób, wobec naprawdę bliskich mu osób Taki narcyz tyran bardzo często wpędza innych w kompleksy, wpędza te, te osoby w poczucie niższości, bo on dokładnie wie, jak to działa. Kiedyś możliwe, że ktoś na nim stosował taką technikę manipulacyjną, że wpędzał go w poczucie winy, w poczucie niższości i on doskonale wie, że to świetnie się sprawdza jako technika manipulacyjna. Kiedy wpędzi cię w poczucie winy, odbierze ci poczucie własnej wartości, sprawi, że to poczucie twojej wartości zniknie całkowicie, to on dzięki temu będzie tobą manipulował, dzięki temu będzie decydował o twoim życiu, bo w końcu jego działania mogą sprawić, że ty mu uwierzysz, że ty naprawdę nic nie znaczysz, że to on wie lepiej i że to on powinien kontrolować wszystko w waszym życiu. I jeżeli przyjrzymy się takim związkom z narcyzem tyranem, to możesz sobie wyobrazić, że robisz dziewięćdziesiąt dziewięć procent różnych rzeczy bardzo dobrze. Natomiast narcyz skupi się na tym jednym procencie rzeczy, które mu nie pasują. I on będzie to podkreślał, że on nie będzie zadowolony z tych dziewięćdziesięciu dziewięciu procent tego, co się dzieje, co jest okej. On się skupi na tym jednym procencie i zacznie to wyolbrzymiać i pokazywać ci, jak jesteś niewdzięczna, jak jesteś nieodpowiedzialna i jak ogólnie jesteś tą gorszą osobą w związku i to w ogóle cud, że on z tobą jest. Bo narcyz tyran zawsze szuka okazji do tego, żeby krytykować, żeby poniżać, żeby wpędzać w poczucie niższości. Taka osoba na każdym kroku będzie próbowała pokazać ci, że znaczysz dużo mniej od niego, że jesteś gorsza w tej relacji, że jesteś słabsza, że musisz w końcu ulegać jego wpływowi, że musisz w końcu przyznać, że to on ma rację. Teraz zastanówmy się, w jaki sposób najczęściej reagują ofiary, które żyją z takim narcyzem tyranem. Przede wszystkim takie osoby bardzo często poddają się, czują się bezsilne. Takie osoby uważają, że cokolwiek nie zrobią, to ten narcyz tyran i tak będzie niezadowolony, i tak będzie ich krytykował. Takie osoby również bardzo często zaczynają wierzyć, że rzeczywiście są gorsze, słabsze, że nic nie znaczą, że te słowa narcyza tyrana to jest prawda. I oni zaczynają w to wierzyć, a więc spada to ich poczucie własnej wartości. Zaczynają wątpić w siebie. Takie osoby, które żyją z narcyzem tyranem, bardzo często przepraszają. Przepraszają za rzeczy, których nie zrobiły. Obiecują poprawę, czyli zaczynają starać się coraz bardziej, a narcyz tyran jest coraz bardziej niezadowolony. On byle tylko cię krytykować, bardzo często zmienia swoje zdanie, zmienia na przykład zasady, w których cię ocenia, aby tylko cię skrytykować. Więc nie ma znaczenia, że ty się starasz coraz bardziej, bo i tak tej krytyki będzie coraz więcej. I bardzo często w postawie takiej osoby, ofiary narcyza tyrana, jest to przepraszanie.
Przepraszam za to, że żyję, przepraszam za to, że to ty wywołałeś tą kłótnię. Przepraszam za to, że to ty mnie krytykujesz. Przepraszam za to, że to ty mnie w tej sytuacji poniżałeś. A więc widzisz wyraźnie, że ta postawa narcyza tyrana bardzo często związana jest z tym wpędzaniem w poczucie winy, że ta ofiara tak mocno czuje się winna, że przejmuje odpowiedzialność za to zachowanie narcyza tyrana, może wręcz uważać, że no tak się zachowałam, byłam głupsza, gorsza i tak dalej, sprowokowałam tego mojego partnera. Nie dajcie się w to wmanewrować, bo tak właśnie działa narcyz tyran. Ofiara narcyza tyrana bardzo często popada również w rozpacz, czyli taka ofiara płacze jeszcze dużo po tym, kiedy skończyła się cała ta tyrada narcyza tyrana. Ta osoba już wzięła te słowa tak głęboko do swojej głowy, że mimo tego, że narcyz tyran gdzieś jest już dalej, już do ciebie nie mówi, to ty i tak powtarzasz w głowie jego słowa i w ten sposób jeszcze bardziej się nakręcasz, w ten sposób jeszcze większy lęk i te negatywne emocje się w tobie pojawiają. W niektórych przypadkach ofiary narcyza tyrana próbują zaczynać grać w jego grę, czyli próbują na jego agresję odpowiadać swoją agresją. Tylko takie osoby prawdopodobnie przegrały już na starcie. Dlaczego? Ponieważ narcyz tyran, jako osoba całkowicie bez empatii, osoba, która nie będzie przejmowała się tym, że krzywdzi bliską osobę, wygra tą walkę na agresję, ponieważ ty nigdy nie będziesz tak agresywna jak on. Ty będziesz czuła poczucie winy, ty nie będziesz chciała ranić kogoś, kogo może pokochałaś, kto jest ci bliski, mimo tego, jak wiele zła ci wyrządził. Dlatego granie w grę narcyza to jest skazanie się na porażkę. Nigdy nie wygrasz z jego agresją swoją własną agresją. A więc możesz się teraz zastanawiać, co zrobić w takiej sytuacji. Co zrobić w sytuacji, kiedy ty żyjesz z takim narcyzem tyranem. I przede wszystkim zacznij od tego, żeby nie robić właśnie tego, co narcyz tyran od ciebie oczekuje. Bo to, co wymieniłem wcześniej, te reakcje, które właśnie mają te ofiary narcyza tyrana, to jest coś, do czego on tak naprawdę dąży. To jest jego sukces, więc nie daj mu tej satysfakcji, nie popadaj w tą jedną z tych zachowań, w tą jedną z tych ról, które opisałem wcześniej. Czyli na przykład nie przepraszaj za to, że żyjesz, nie przepraszaj za to, że to on rozpętał kolejny raz kłótnię, nie przepraszaj za to, że to on w tej sytuacji, kiedy byliście wśród grona znajomych, znowu cię poniżał. Dodatkowo nie daj sobie wmówić tego poczucia winy i nie daj sobie wejść na głowę. Nie pozwól też na to, żeby narcyz tyran doszczętnie zniszczył twoje poczucie własnej wartości. Bo musisz zawsze pamiętać, że to o to mu chodzi. On chce, żebyś w końcu przyznała mu rację, że on jest lepszy, on jest wspanialszy, a ty się myliłaś. I pamiętaj, że w takiej relacji z narcyzem tyranem ty naprawdę musisz być stanowcza. Musisz jednocześnie nie próbować grać w tą grę narcyza, czyli nie reagować agresją, ale też nie możesz reagować wybuchem rozpaczy. Bo pamiętaj, że narcyz tyran tylko na to czeka. Dlatego musisz nauczyć się wyznaczać granice. Tak stanowczo, wyraźnie wyznaczać granice temu narcyzowi tyranowi. Czyli możesz mówić coś takiego. Nie podoba mi się, jak mnie traktujesz, albo nie podoba mi się, jak podnosisz na mnie głos, w ten sposób nie będziemy ze sobą rozmawiać. Albo nie zgadzam się na to, żebyś poniżał mnie w taki sposób przy moich bliskich. Albo jeszcze inny przykład. Nie zwracaj się do mnie w ten sposób przy dzieciach. Czyli musisz wyraźnie wyznaczyć tutaj granicę, pokazać mu, że on tej granicy nie powinien przekraczać. Dlatego mówi się często, że takiemu narcyzowi tyranowi bardzo często trzeba mówić nie, trzeba nauczyć się mówić mu stop. Nigdy nie możesz pozwolić na to, żeby on się napędził, żeby rozpędził się w tej swojej krytyce, w tym swoim poniżaniu, w tym swoim wpędzaniu się w poczucie winy. I pamiętaj, że on się rozpędzi w tym wszystkim, kiedy będzie widział, jak mocno ranią cię jego słowo, słowa, jak mocno rani cię jego krytyka. On po prostu się rozpędzi, jak będzie widział, że jego te techniki manipulacyjne działają na ciebie. Jednak ty musisz pamiętać, że pod maską tego narcyza tyrana jest ukryty prawdziwy lęk. Ja bardzo często, żeby opisać ten lęk narcyza tyrana, porównuję go do takiego małego, przestraszonego pieska. I taki mały, przestraszony piesek nie ugryzie ci, cię dlatego, że jest zły, że jest agresywny. On cię ugryzie dlatego, że się boi. On cię ugryzie ze strachu. I właśnie o tym musisz pamiętać, że pod tą maską pewnego siebie, dominującego, agresywnego tyrana jest ktoś, kto ukrywa bardzo dużo lęku. I pamiętaj, póki on ma wrażenie, że kontroluje ciebie strachem i agresją, to będzie zachowywał się właśnie w taki sposób. Dlatego nie dawaj mu tej satysfakcji i nie rób dokładnie tego, czego on od ciebie oczekuje. Nie rób tego, do czego on prowadzi tymi swoimi manipulacjami i tymi agresywnymi zachowaniami. I tu jedna uwaga. W stawianiu granic dla narcyza tyrana ty naprawdę musisz być konsekwentna. Jeżeli raz w danej sytuacji powiesz nie, powiesz stop, to musisz się konsekwentnie tego trzymać. Bo pamiętaj, że narcyz tyran będzie na różne sposoby cię testował i musisz mieć siłę do tego, żeby wytrwać w mówieniu nie, w mówieniu stop, bo on będzie cię sprawdzał, czy naprawdę jesteś konsekwentna, czy masz w sobie siłę, żeby oprzeć się tym wszystkim manipulacjom, które dla ciebie przygotował. I właśnie dlatego, żeby żyć jakoś w tym związku z narcyzem tyranem, żeby jakoś sobie z tym radzić, to musisz wzmocnić swoją pewność siebie, wiarę w siebie, czyli taką też wypracować samodzielność, że ty musisz uwierzyć, że sama również byś sobie poradziła, bo narcyz tyran często wpędza cię w takie myślenie o tym, Że jakbyś od niego odeszła, to już sobie nie poradzisz. Natomiast ty musisz wypracować tą pewność siebie, samodzielność, poczucie własnej wartości. Ogólnie musisz zadbać o to, żeby wzmacniać swoją psychikę, bo to jest najlepszy sposób, żeby nauczyć się konsekwentnie stawiać granice narcyzowi tyranowi. Pamiętaj jednak, że jeżeli żyjesz z tym narcyzem tyranem, to on już prawdopodobnie wpłynął na ciebie tak, że ty w siebie wątpisz. I naprawdę musisz wzmocnić tą swoją psychikę, żeby powiedzieć stop w taki sposób, żeby on wiedział i czuł, że ty masz na tyle siły, żeby wytrwać w tym swoim postanowieniu, w tym, co mówisz, że nie będziesz tutaj uległa. Bo kiedy mówisz nie, ale cała się trzęsiesz ze strachu, to on będzie wiedział, że nie musi zmieniać swojego zachowania, że nie jesteś na tyle silna, żeby mu się przeciwstawić. I właśnie dlatego w takiej sytuacji musisz zacząć pracować nad sobą, nad swoją pewnością siebie, samodzielnością, ogólnie nad siłą swojej psychiki. Bo taka praca nad sobą jest kluczowa właśnie w przypadku, jeżeli masz taką więź, taką relację z narcyzem tyranem. Ty musisz być na tyle silna, żeby powiedzieć mu wyraźnie nie, ale żeby to nie było nie i wchodzenie z agresją, czyli reagowanie w taki sposób, jak on od ciebie oczekuje, że ty zareagujesz. To musi być twoja pewność siebie, twoja asertywność, a to po prostu trzeba wypracować. A w momencie, kiedy twoje poczucie wartości jest obniżone tą ciągłą krytyką, to naprawdę jest sporo pracy, którą ty możesz włożyć w to, żeby wzmocnić tą swoją psychikę i to nie będzie tak, że od razu ty będziesz mówiła nie, mówiła stop, a on będzie cię słuchał. Natomiast jest to dobra droga do tego, żeby poradzić sobie z takim narcyzem tyranem, właśnie zaczynając od siebie i od wzmocnienia tej swojej psychiki. I tu pytanie do ciebie. Czy miałaś w swoim życiu tą nieprzyjemność poznać takiego narcyza tyrana? Czy był to, a może jest nadal, twój partner? Czy był to, a może jest nadal to twój rodzic? I naprawdę warto zdać sobie sprawę, czy miałaś do czynienia z takim narcyzem tyranem, ponieważ relacja, bliska relacja z taką osobą bardzo często pozostawia na nas takie rany emocjonalne. Takie rany, które wymagają zagojenia. I właśnie w momencie, kiedy sobie uświadomisz, że miałaś taką relację, lub nadal masz relację z narcyzem tyranem, to ty musisz sobie uświadomić, że również musisz zadbać o siebie, zadbać o wzmocnienie tej swojej psychiki, zacząć pracować nad sobą. Dzięki temu te rany emocjonalne mogą się zagoić, a ty nie będziesz miała tak obniżonego poczucia własnej wartości, tylko zaczniesz w końcu wierzyć w siebie. Bo pamiętaj, że narcyz tyran zawsze chce doprowadzić do tego, żebyś ty czuła się gorsza, słabsza, nieporadna. Natomiast ty możesz to wszystko zmienić, ale właśnie zaczynając od pracy nad sobą.